Hejka kochani, tutaj <clears throat> Roż, witam was serdecznie w trzecim odcinku z serii Trzy Róże. Jak widzicie, nasza um, Alison, Alison poszła do pracy. Um, Bella tutaj nie ma ćwiczeń zaczętych, skilderskich, ale nie mamy miejsca.
Karu. Mm.
Hmm, hmm, hmm. Coś będzie trzeba wymyśleć. Hmm. Dobra, napisz tą recenzję. Za niedługo dziewczyny idą do szkoły. Ty, dobra.
Apollochaba. Zobi Zabao. Apollochaba. Bobao Sophie.
Napisz, gwiazda, tą recenzję.
Pifo Zazu. Neeb.
Co ty tu... Najwyraźniej będę musiała z strojami tutaj się pobawić. No dobra, wybierz, z którym chcesz iść. Pójdziemy z tą dwójką. Okej, jesteśmy w szkole.
<laughs>
I mamy się uczyć na sprawdzian.
Wrongy? Ew.
Dobra, pospominaj sobie chwilę.
Incubu. <laughs> Whistleoid.
Szkoła średnia, uczę do sprawdzianu. Raz.
Way bow.
Ty. Ćwicz na maszynie. Okej. Proszę, ćwicz. Dobra, jedna się uczy. Na sprawdziany. No. Aha, u pani dyrektor siedzi i uczy się. No tak. Dalej. Tu mamy. Dalej, ćwicz. Tu pani ma się uczyć spra- do sprawdzianu. To proszę, uczymy się. Uciekali. Okej, a ty ćwicz. No.
Ty masz? Idź. Dobra, to idź. Ty.
Grow.
Tak samo. Co tu mamy? No króliczku, co nam się świeci? <clears throat> Okej.
Naya.
Smiba Polinide, Yakosa Yam Subi with Kinyanai, Shazo Torme.
Uczymy się. Tak.
Ugh.
Co tu masz?
Ah, Wissadip, Neba Blish Smiba Wanjini, Conlon Coin Lere, Nora Heone,
Myślę, spoty figla trzy razy. Nie kłopoty.
Bimbala Azim.
Liderno, Bimbalop Bialbo Glade, Barbahoy Grosh, Unaba Basamu, Finuza, Ah, Yabans, Bajel Jaquan, Amiya Kafoba, Warig Yadamsa, Grillmeep, Nabosh, Dola, Shinoi, Bansha Dorna, Mku Floof Gafa, Bonawaz,
Hmm. Zaraz to będzie trzeba je spełnić. czterdzieści osiem dni. Dobra, przyspieszymy tą ich naukę.
Arfanai, Barbahoy Brush, Gel
Tu. Zrób psikusa, chodź.
Oh.
Teraz zrób.
<laughs> I'm done.
Clevite Banu Sublurf, Gibarau,
Gibbs.
Bingo, mamy. Zostań za karę po lekcjach. Ups. Odrób pięć razy.
Larafa Damash,
Jeszcze nie możesz, dobra. Nudzon, znudzony, bo odwyk od imprezy. Hmm. Zobaczmy.
Uh. Mm. Huh?
Bo na tak, wielki szampan. Trzeci poziom. Dniu kariery. Trzymaj piątkę przez kilka dni. I biznes na boku jakiś. Dobra, to na razie ona na chwilę zrezygnuje z liderstwa. Ej, gdzie ty lecisz? Czy ty właśnie
Telaroo. Flars.
Pibby Chip,
Dornet.
do Kevina?
Lipsoflis.
Ah. Uh.
Uh-huh.
Ej, laska.
Smurfs. Shumba Smurgs.
Czy tobie się Kevin podoba?
Arvinoy. Whitney. Zimze Polhaven.
Dabishi.
Mifwa.
Siad.
F.
Weźmy w zajęciach, zaraz weźmiesz.
Uba Wena.
Dobra, dla kadry nauczycielskiej ma być milutka.
Conflibo. Lovers. Java.
Zobaczmy. Tu przywitaj się.
Aldo Davishi.
Simon.
Tu Kelly, zobaczymy jak się ma. Weź tutaj umyj ręce i zęby.
Yibs.
Okej.
Uh, Rinshoop.
Uh-huh.
Ty idziesz. Okej.
Yaba.
Alavina.
To jest tutaj numeru nie możesz wyciąć.
Uh-huh.
No chodź.
Bonnie.
Bella.
Hey, Shapulas. Shishita Brinchu. Quexel Box.
No uczymy się, Bella. Coś czuję, że dzisiaj słaba będzie tutaj ocena, bo ty masz co?
Huh.
Mm.
Raport dnia. Okej. Bal maturalny się zbliży. No tak. <clears throat>
Oh, oh, pretty.
O, tutaj ty masz w pełni.
Huh? Winu?
Oh, Campini boy.
Oh, Wakana. Tricky. Hmm.
No tak, bo... A właśnie, ty możesz iść do domu. Ty.
Mm.
A ty musisz zostać po lekcjach. Jak to masz wykonać?
Arben Tofbenor.
Far.
Zostań po lekcjach. No chodź.
Mm.
Sikafus. Pop Tumba Krabao. <laughs>
Hej, zapraszamy cię.
Oh.
Mm. Rawanu.
Kumbiba Boy.
Oh.
Meshka.
Narble.
Blanksy. Meshka.
Huh?
Sika. Blanksy.
Hmm.
Tutaj Bella sobie odrobi.
Oh.
Czekając na siostrę do siedemnastej. E, dwie godziny. Już godzina prawie minęła jedna.
Subi When you David? Oh, British. Hey.
Czyli na to wychodzi coś z tym oknem, muszę z nim zwojować. Dobra. I to tylko raz. No okej. Okay. Widzimy się, jak dziewczyny będą w domu.
Ah. Shomayano. Uh-huh.
Nar.
Oh, Sheena.
U, okej, jesteśmy już. Liam! Nie.
Ooh.
Liam, ja chcę być z tobą.
Moody.
Nie rób mi tego, Liam, proszę cię.
Uh-uh.
Ty?
Uh, exactly.
Tu proszę skorzystać. Ty odrób. Raz, dwa.
Shazzy Bifna Yaba Horn.
Manzu
No, to tu. Ty stwórz tą recenzję. Bo kasiorki nie dostaniecie.
Chonkabi. Shabashu Kanumi.
Hej. Mm, nie.
Tarpeen Guas. And Ball Floof.
W sumie mogliśmy pójść, ale dobra.
Alfonso Prod Nubara.
Nie masz tego.
Uh. <sighs>
Kobieto, weź mnie to napisz.
Gosh. Mm.
Bez tych cergieli. Nie tu, tu. Stwórz dalej. Bella, zjedz to.
Oh.
Zaczynacie mi tutaj odstawiać sceny. Nie, nie mogę ci pomóc.
Uh.
Widzę, że się zaczyna odstawienie scen.
Gorg.
Dobra, Alison ma swoje zadanie, proszę. Piszemy. Alison, pisz.
Kanumi. Oh. No, Alfonso Prod.
No co za...
Uh-uh.
Ja chyba nim stroje pozmieniam, bo po prostu...
Rebuda.
Stwórz. I Bella, ty
Mofang Zalgala.
nie, nie umiesz na świecie
Chankina de Prodi.
Mm.
Burf Nawabi.
spać.
Mm.
Ty też nie. Następnie <clears throat> idzie spać.
Dag Dag.
Nie rozmawiaj z Kali.
Merkel Kiarba.
Tylko tutaj pisz.
Alfonso Brody. Dilish de Brody. Hippoa. Whip.
Bingo. Zamieść.
Manzo. Prodi Nyavuya. Ukarao Varric.
<clears throat> Dobra, zamieszczona. Jeszcze tą charyzmę. Ćwicz przemowy.
Oh, Yano.
Dobra, Alison, nie ćwicz. Tutaj widzę, dziewczyny wstały mi.
Garanji.
Okej, jest jesień. To było tu.
Emu.
Zatuszuj trądzik. Zobaczymy, jak ona zatuszuje.
Oh, oh. Oh, yeah.
Hmm.
Uh.
Dobra. Sprzątnij. Za niedługo podejrzewam, Alison będzie szła do pracy. Skorzystaj.
Uh-uh.
Otwórz. Zjedz. Pokaż się tu Bella. Okej, dogramy do końca y, środę. I, do, i zakończymy odcinek. Co tu mamy? Bądź radosna. Co tu mamy? Dojrzewanie. Tak, komputer, a jakże? A może by z siostrą porozmawiała? Dobra. Chodź, ćwicz przemowy.
Benorf Nerds. E.
Ty w ogóle kobieta musi się wykąpać.
Shanawi. <laughs> Sconnet Pogam Umiva.
Wibisu. Thompson R. Mobsy Cob.
Chyba taki był moment po prostu.
Uri Gaba Zorpal Mobsy Cob. Shanawi.
W ogóle jest to okno takie, żeby mogła tutaj ta uciec, czy nie?
The North Nerds.
Inja, Inja, Maline Quimba Reginu. Dom Sabuna,
Arps, Og, Wangle Fruit Juice, Gal, Yum, Soup, Shima, Benorf Nerds, E, Bakel, Duffer, Zarb Samzo, Qu
<clears throat> Ja właśnie na chwilę gdzieś tutaj wcisnę to okno. Mm, to nie.
<laughs> Banana, Fumu, Bena Garthaba, Zorba, Oots, Wibisu, Wangle Fruit Juice, Zarb Samzo, Awa, Yathruya, Yum, Runa, Bakel, Duffer, Taranga, Yak, Dom Sabuna, R.
Zobaczmy tu. Dzisiaj jest wolne. No dobra.
Oh. Ooh.
<clears throat> To już wiadomo, co dzisiaj zrobimy.
Zarb Samzo, Runa, Thori, Wangle Fruit Juice, Benorf Nerds,
A odkurzacz nie trzeba kupić. Wiecie co? Dzisiaj same pójdą dziewczyny.
Yak, Zarb Samzo, Runa, Thori, Macanur, Fenabrow, Rivuda, Unaba, Mi, oh.
Uciępienie, a tutaj się zajmiemy Alison. Jane. Okej, tu skorzystaj. Jak tam wzięty prysznic? Nie do końca. Okej, to dokończ sprawę prysznicową. I
Soma Balani
okej.
Bisako Shazzle Ha-ba-da-ba-ba-do-do-do-do.
Zaproś sobie tylko tutaj pana. Mm, ucz się. Dodaj coś od siebie.
Befallen Barbarani Zim, ah.
Okej, Liam zaraz będzie. O, jest. Mm, myśli tutaj coś. Chodź tu. Mm, zachwyca się ciastem owocowym.
Jensiba? Quexel?
Uh, uh, sort of that.
Oh. Oh. Oh.
Oj, coś tutaj.
Palingo.
A powiedz dowcip flirtarski.
Ooh.
Quaskanaya.
Później ożywioną rozmowę daj.
Henabib.
Dom Sabuna, Arbs, Aga Aga, Zarpa!
Ooh.
<laughs> Chilo Panive Bima, Binfahab,
Fatiba Bamel.
On też jest
Trip.
uh-huh, Flish, Hando,
flirtarski. Miłośnik muzyki.
Vadish. Doba.
uh, Gorba,
Aw. <laughs>
Jak myślicie, kroi się coś tutaj między nimi?
Dabisha Slekum, Kankuya,
<laughs> Oh, Tumba.
Ona różowa, on różowiutki.
Ooh. Rar.
Pożarty o zaroście.
Dorna Claudazoy. Eh?
Flish? Hando.
Uh-huh.
Rinshub.
Huh?
Quetzal Plus.
Kurde, czyżby
Uspa.
Hebif Deroy.
Ah.
on, jemu
Oh,
Oh.
też się podobała
Cadorna.
<laughs>
<laughs>
nasza, nasza Alison?
Nibano.
Plus Klatoy.
Kimbala!
Ingao.
Broom!
Larbin.
Oh.
Snibara Watanini.
Barsip Neebs.
Bardzo
Karenzi.
Soy,
flirciarski.
Ha!
Sibu.
<laughs>
<laughs> Yibs, Yibs, Tombra.
Chilo Panive Bima.
Simbab Kriko.
Vinfaheb?
Okej.
Shimabu.
Uh-huh. Zarf Samzo.
Miłośnik zwierząt.
Quink, Quink, Abba.
Okej, okej, mamy.
Ha!
<laughs> Oh, Barima.
Yanabi!
Apium Wanafesh.
Doba Harpin.
Ja tu jestem mile zaskoczona.
Blusha? <laughs> Pepso.
Hmm. <laughs>
<laughs>
I charyzmę mamy
Girgazens.
Huh?
wbitą, okej.
Hishanoi. Drip.
Poszepcz mu.
Harpene.
Huh. Domsabuna. Arbs. Aga Aga.
Krótko mówiąc, udany dzień Alison masz. O kurde.
<laughs> Exinoi Zos.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, czy Liam ma się
Odorm.
Basusa.
wprowadzić. W ogóle.
<laughs> Aga.
Napiszcie w komentarzu, co sądzicie.
Hey. Nirba Facia Harb.
Uh, uh,
O Jezu, ona chce go pocałować.
<laughs>
<laughs>
W sumie zobaczmy, jak on zareaguje na to.
Weezok Farobe?
O ja.
Bujing.
Sam siebie, widzieliście to? Sam siebie. No, dawaj. Yy... Chciałeś, że krótko go znasz. Spróbuj go pocałować. To ty pocałunek pierwszy. Zobaczymy, jak on zareaguje.
Peru.
Oh, <laughs> Stloom.
On chyba się w niej zakropił.
Jarjuk Zaraza.
<laughs>
On jest bardzo...
Zaphis Wanifez Wano. Onabur. Ours is Wadissa Bomadoo. Fwe Bijelja Kanad Sube.
O kurka.
Luna Bizella.
Ah.
Pochwal.
Uh, Gorba.
Za szybko o małżeństwie.
Fredoy.
Dobra. Pocałuj.
Rawr. Galimpo.
Co to się odwala?
Oh. Mm.
Boże.
Ah.
Aha, dziecko też mogło się stać. Dobra.
Ah, Abadola.
Uh-huh.
Barbahe Grenache.
<laughs> Floopy.
Oh, Bemvoy! <laughs> Skeins Shemay.
Mm, Mówię tak, czy wy tutaj tej dwójce
Swobiv Zavu. Plesame. Skeins Balashu.
Uh-huh.
kibicujecie, mm,
Oh.
Wabana.
aby byli razem?
Inor Augury.
Finalibo. Senzibi Jalurba Rinka.
Nie wiem, jak myślicie, w którymś odcinku mają razem zamieszkać, czy nie?
Yakalo. Wesabu Ukinik.
W ogóle, czy oni mają być razem
Kapow. Tringella Longi
Nibs.
ze sobą?
Pane Wima. Wabarani Zimze.
Glorf.
Bo na przykład mogę w jednym odcinku wejść do tego gościa
Yasin Biffid.
Ooh.
Gafra.
i
Shobaba?
Husao.
Ah.
on by się spytał, czy
Tonkuku Arnau. Oh,
Boshno.
Alison, czy by chciała być jego dziewczyną.
Mimba. Finib Nikva.
Barsip Neebs.
Guma.
Dobra, za niedługo dziewczyny wrócą.
Ursoy.
Yeah, Nibs.
Sibu.
No.
Mwah.
Ooh.
Oh. Dorna.
Ooh.
Dabishi Slekum.
Mm-hmm.
Kankuda. Hmm, Flurbin Darfo Mobsy Flobsy.
A z ciekawości sprawdzę nim tutaj.
<laughs> Uh-huh.
Co mają? Otwórz. Miłość zwierząt, zwierząt to najlepsi przyjaciele zakochani. On w kuchni pracuje.
<laughs>
Dobra.
Rinshub.
Huh?
Quetzal Plus. Ospa.
No co innego.
Habib Doroy. Uh-huh.
Pakyoin Limla.
Mm-hmm.
Kibaya. Pifitau Filinis.
Jaki temat?
<laughs> Benarla Deroy. Ablish. Gishal.
O czym?
Tribnathenib.
Ooh.
Uh.
Mam nadzieję, że żadnej niespodzianki tutaj mi nie zgotujecie.
Suflo Bopus Wobra. Chilni. Fumu. Watso. Watso. Hish.
W moim pokoju na świecie.
Vena Garza. Fwib. Flish. Hando.
What? Vadish.
Ibana Wig Ob.
Proszę, aby postarał się o wymarzoną pracę.
Kabla.
Funa Narka Neps.
Huh.
Awavine. Floopy. Uh, Fwibni Dopsu.
Okej, zaraz dziewczyny wrócą, a ta różowiutka.
Wibs.
<laughs>
Gelbador. Damsa Garbi.
To nie dziewczyny go znają?
Runa. Goosh.
Ah.
Ale teraz bo w szkole są.
Nefsig Shefflet. Vubea.
And Trib.
Ah.
Arbovinia Quar. Jabba?
Ah, Floopy.
Klana.
Oh, and Fora.
Lerna.
O, super.
Maline.
Poszedł, a dziewczyny zaraz.
Uh.
No, przyznać można, że w tym odcinku trochę się podziało. Który niebawem się, który się niebawem skończy. I będziemy się widzieć <clears throat> za chwilę.
What? Dobra, no się tutaj... Co tutaj się odwala?
Ugh. Mm.
Najpierw tutaj Alison flirtuje z Liamem. Później yy, nasza tutaj jedna gwiazdka, że tak określę, chce kolegę przyprowadzić.
Mm. Oh, gosh. Mm.
No, no, no.
Queba? Ew.
Niezłe tutaj rzeczy się od-, odstawiają.
Mm.
No i dobra, myślę, że takim właśnie akcentem. Aha, idziecie na zajęcia. Dobra, zakończę odcinek, jak pójdą na zajęcia. I się widzimy w kolejnym odcinku. Ym... Dobra. W kolejnym odcinku się widzimy. I to będzie odcinek czwarty. I zobaczymy, jak tutaj się rozwinie ym, sytuacja między Alison a Liamem. I tak, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!